Siemanko, z tej strony Łukasz z iminfected.pl. Otaczający nas świat i wszystko, co się w nim znajduje, może służyć za inspirację do napisania książki, nakręcenia filmu lub stworzenia innego dzieła. Dzisiaj odwiedzimy miejsce, w którym panuje pewna mroczna legenda o monstrum ulepionym z gliny. W tym odcinku skupię się na kolejnym klasycznym już horrorze, będącym jednym z pierwowzorów tego gatunku. Nie pytam, czy jesteście gotowi, bo to doskonale wiem. Zapraszam więc do zapoznania się z filmem Golem. W XVI-wiecznej Pradze rabin Löw wyczytuje z gwiazd plan rzymskiego cesarza Luchojsa. Ma on zamiar zlikwidować getto praskie i wypędzić Żydów z miasta. By temu zapobiec, Löw postanawia ulepić z gliny stworzenie zwane golemem. Dzięki ożywieniu go za sprawą tajemnej wiedzy, naród żydowski zyskałby strażnika. Po odkryciu golema przez cesarza, ten postanawia odstąpić od swoich planów i pozwala pozostać Żydom w Pradze. Niedługo później rabin, ponownie z pomocą gwiazd, odkrywa straszną prawdę o zagrożeniu związanym z golemem. Miejskie legendy i wszelkie mity znane są od pokoleń wśród miejscowej ludności. Wiele z nich to czysta fikcja, lecz istnieją też takie, w których można doszukać się ziarenka prawdy. Golem w reżyserii Carla Boese i Paula Wegenera, który także wcielił się w tytułowe monstrum, to swoista adaptacja legendy, a także książki autorstwa Gustawa Meyrinka o ulepionym z gliny i powołanym do życia humanoidalnym stworze. Sama legenda wywodzi się z XVI-wiecznych Czech, w których wielki praski rabin Loew, swoją drogą urodzony w Poznaniu, na skutek atakowania i nękania praskich Żydów, postanawia ulepić z gliny postać przypominającą człowieka, w którą następnie ma tchnąć życie. Według wierzeń, by tego dokonać, wystarczy zapisać na czole monstrum lub na pergaminie, który następnie trafi do ust bestii, słowa emet, które w hebrajskim znaczy prawdę, lub, według innych źródeł, słowa Adam, które znaczy człowiek. Pozbycie się stwora może nastąpić w momencie starcia pierwszych liter z obu tych słów. Będą one wtedy oznaczać met, czyli po hebrajsku śmierć, oraz dam, czyli krew.
Film duetu Boese-Wegener nieznacznie modyfikuje tę legendę, zmieniając w niej niektóre detale. Postacie oraz moment w historii się zgadzają, jednak sama geneza powstania Golema jest nieco inna. Nadal chodzi o zapisanie magicznego słowa, jednak w filmie nie było ono znane, a można je było zdobyć tylko za sprawą złej magii od ducha strachu i strażnika tego słowa, Atarotha. Dodatkowo słowo zostało zapisane na artefakcie, który następnie został przymocowany do klatki piersiowej Golema. Pewne wersje legendy mówią o tym, że bestia po wykonaniu swojego zadania wpada w furię i zabija tych, którym służyła. To właśnie tą wersją posłużyli się reżyserowie w swoim filmie. Golem z początku pomocny przejawia później agresywne zachowanie względem swojego stwórcy. Co ciekawe, film Golem z roku 1920 to trzeci film z trylogii Wegenera o postaci Golema. Pierwszy z nich, także zatytułowany Golem z 1915 roku, zachował się tylko we fragmentach, zaś drugi film, Golem i tancerka z 1917 roku, nie zachował się w ogóle. Intryguje również fakt, że nie tylko film powstał na bazie tej książki, ale także gra planszowa, w której wcielamy się w praskich uczonych chcących stworzyć swoje własne legendarne stwory z gliny. Jak przystało na film niemy, przez cały czas jego trwania słyszymy muzykę, która wprowadza mroczny i tajemniczy klimat do produkcji. Wszelkie dialogi ukazują się dopiero po frazie danego bohatera w postaci napisów. Przyznam szczerze, że muzyka nie zawsze była idealnie trafiona i czasem męczyła mnie swoją monotonnością, jednak mimo wszystko i tak wypadła całkiem nieźle. Z uwagi na ograniczone możliwości, bo pamiętajmy, że jednak produkcja już ma ponad 100 lat, to i tak twórcy i cała obsada wypadli naprawdę dobrze. Statyczna kamera i gra świateł nadały całości ciekawego efektu, który tylko pogłębiał poczucie strachu podczas seansu. Mimo upływu tak wielu lat od premiery, produkcja bardzo dobrze się zestarzała i cały czas potrafi wywołać emocje u widza. Jeżeli interesują Was wszelakie legendy, warto żebyście zapoznali się z tą o postaci Golema. W moim odczuciu produkcję oglądało się bardzo ciekawie, a zastosowana tutaj forma, opowiedziana historia, występ aktorów, a także cała otoczka audiowizualna były tak dobre, że wiele z dzisiejszych filmów mogłyby tego pozazdrościć. Bardzo dziękuję Wam za poświęcony czas i za to, że jesteście tutaj ze mną. Mam nadzieję, że ten filmik zachęci Was do tego, żeby obejrzeć film Golem. Zachęcam Was także do zostawienia subskrypcji na moim kanale, lajka pod tym filmikiem, skomentujcie także, czy oglądaliście już może ten film i jakie są Wasze wrażenia po nim, a ja biorę się za kolejną klasyczną produkcję grozy.